Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jak widzicie, kochani, za nami jest dworzec kolejowy Gdynia Główna Osobowa. Jestem tutaj z panią Wiolettą Upadłą, która również mieszka w Gdyni. W dniu dzisiejszym byliśmy w sądzie rejonowym w Gdańsku na posiedzeniu, podczas którego pani Wioletta była przepytywana przez panią sędzię, nawiasem mówiąc bardzo miłą panią sędzię, o okoliczności powstania zadłużenia. I ponieważ sprawa się odbyła, postanowienie będzie wydane 28 o godzinie 9, więc około 9:15, 9:30 pani sędzia powiedziała, że będzie ono już opublikowane. Wówczas dogram jeszcze kawałek, już ja jako ja z wysokości Krakowa i powiem, jaki jest plan spłaty. Mogę tylko powiedzieć na chwilę obecną, że po 1000 zł wnioskował syndyk. Na jaki tam okres było? Na 24 miesiące. Jaki będzie efekt końcowy, to oczywiście będę Was informował 28. I 28 też ten reportaż się opublikuje. Więc no możemy przerwać.
Tak, bo na chwilę, żeby poszli sobie.
Więc możemy przerwać, tak, ja to potem skleję. Więc pani Wioletto, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry wszystkim. Wszystkim, wszystkim dzień dobry.
Więc tak, ja bym chciał, żeby pani opowiedziała o całym początku naszej współpracy, jak mnie pani znalazła, jak zaczęliśmy, jak działałem, więc ja oddaję pani mikrofon i proszę swoimi słowami, zgodnie z tym, co się działo.
Okej, to jak się poznaliśmy, czyli na TikToku, tak, zobaczyłam pana rolkę, oczywiście, i napisałam najpierw maila, pan poprosił o telefon i oczywiście nasza rozmowa trwała 3 godziny.
No, ze 3 godziny, nie?
Tak, ale o wszystko się wypytałam i w sumie chyba na tej też rozmowie żeśmy podjęli taką decyzję o współpracy, tak?
To chyba pani podjęła taką decyzję.
No pan też musi podjąć decyzję, czy pan chce współpracować z taką osobą jak ja. <laughs> No.
No i co było dalej?
No i dalej nic. Zaczęliśmy sobie kompletować dokumenty, zaczęliśmy chyba pisać już wniosek, tak, był wysłany do sądu, no i czekaliśmy bardzo długo, czekaliśmy rok czasu od złożenia, tak, od rok czasu, jak złożyliśmy wniosek, to do następny rok dopiero było ogłoszenie, tak, ogłoszenie było po roku, ale najpierw zaczęły się problemy.
Wniosek?
A to już pan może opowiedzieć, bo
No właśnie, więc <laughs> historia...
Mogę odebrać telefon?
Nie, teraz nie. Więc historia generalnie zatoczyła takie trochę koło, bo tak, pani Wioletta wtedy była w Polsce, pracowała w Polsce, no i tam komornik zabierał kupę siana każdego miesiąca.
Tak.
No a ja przygotowałem wniosek, wysłaliśmy go do sądu, pani Wioletta opłaciła, podpisała, złożyła. No i zaczęły się schody, bo dostaliśmy takiego asesora, sędziego.
Ale to w sumie było długo, bo to prawie 7 miesięcy to
Długo. Prawie 7 miesięcy tak naprawdę było przepychanki z sądem, bo stale coś się sędziemu nie podobało. Co chwila wołał o jakieś uzupełnienie braków formalnych. No i w końcu pani Wioletta nie wytrzymała nerwowo, <laughs> jak to pani Wioletta, bo to jest taka trochę choleryczka, nie ukrywam. Mnie też nie brakuje <laughs> porywczości, ale cierpliwie znosiłem wszystko, co tam sąd chciał, uzupełniałem te braki. No i pani Wioletta w pewnym momencie mówi, dobra, pierdzielę, mam w nosie, jadę do Anglii. No i proszę powiedzieć właśnie, ile to było przed, bo nie pamiętam dokładnie, ile przed ogłoszeniem upadłości, jaki czas przed ogłoszeniem upadłości pani, a upadłość ogłosili?
W lutym. W kwietniu.
W kwietniu, więc w lutym pani Wioletta nie wytrzymała nerwowo, wyjechała do Anglii, stwierdziła, że wyłączy pani ten telefon.
No bo to pilne.
To zrobimy pauzę.
Przepraszamy za usterki.
Przepraszamy za usterki, jak to mówią, ale już jesteśmy. Więc w lutym pani Wioletta nie wytrzymała ciśnienia. Stwierdziła, że już nie chce, żeby więcej komoras zabierał. A zabrała tyłek w troki i pojechała do Anglii. No i tam sobie pracowała, pracowała. I w pewnym momencie ja zadzwoniłem do pani Wiolety i niech pani Wioletta powie, co było dalej.
Oczywiście chciałam nadmienić, że to była 7 rano, a ja byłam po nocce. W sumie <laughs> tak, to trzeba powiedzieć po prostu.
Ja taki bezczelny, nie?
<laughs> Zadzwonił, mówiąc o tym, że złożył skargę, że jest skarga uznana, tak chyba coś takiego tam było, że sędzia jakby zobaczył to i że uznał skargę, że w sumie ja już tak nie pamiętam, co tam dokładnie pisało. No ja, aha, oddalił postanowienie poprzedniego, no i poszłam sobie spać, nie, na 15 minut.
Oddalił postanowienie poprzedniego.
Bo po 15 minutach pan Piotr znowu zadzwonił, żeby mi oświadczyć tę jakże radosną nowinę, że ogłoszono mu upadłość. Tak. No i teraz może przekażę ten monitor.
No <laughs> także nie naspała się kobieta długo, słuchajcie. Trwało to dość krótko ten sen, bo raz, że <laughs> 15 minut, a jeszcze powiedziałem, że proszę się pakować, <laughs> prawda?
A tak, zapomniałam o tym, że trzeba się pakować do Polski przyjechać.
<laughs> Przyjechać, słuchajcie.
W ogóle mi to na rękę, co nie? Nie było.
Tak, a tam już była zatrudniona, prawda, w jakiejś firmie od już nie wiem czego.
Więc za 8,70 czy tam za 9.
Nie, ja byłam dobrze zatrudniona, wróciłam na swoje poprzednie stanowisko, także spokojnie, ja tam dobrze zarabiałam.
No, więc miała ileś tam funtów na godzinę, miała annual leave, tak? Tak to się nazywało, czy jakoś tak. Więc byłaś tutaj bardzo dobrze uposażona, pracowałaś w fabryce. No i generalnie było super, no i wszystko się tam działo po kolei. Ja prowadziłem ten cały KRZ, pani Wioletta przyjechała do Polski. Zebrał do masy, ile syndyk zebrał do masy?
36 tysięcy, odliczając koszty sądu, syndyka, to wyszło do masy, idzie dla wierzycieli 22 tysiące.
No, więc 22 tysiące wyszło dla wierzycieli do podziału.
Nadmieniam, że tylko 40, tylko nadmieniam, że tylko 40 tysięcy jest długu.
No właśnie, tam, po tym, co sobie zabrali, tak, jeszcze 4 dychy zostało. No i dzisiaj byliśmy w sądzie
Spóźnieni.
spóźnieni, tak, bo <laughs> no, następna wariacka, słuchajcie, historia, bo pod zły adres zostaliśmy podwiezieni. Okazało się, że to nie ten sąd, nie ta ulica, więc braliśmy taksówkę na wariata. Facet jechał w ogóle, słuchajcie, na czerwonym świetle, <laughs> łamiąc wszystkie przepisy ruchu drogowego.
Tak.
Dziękować Bogu, że nie było gdzieś tam policji po drodze.
I że sąd był taki łagodny, bo ja dzwoniłam do sekretariatu i poprosiłam o przesunięcie, o chwileczkę cierpliwości, no także było miło naprawdę.
Jak żeśmy dojechali, to sędziny jeszcze nie było, nie? Na sali. No i dojechaliśmy, no i niech dalej opowiada pani Wioletta, co się działo na sali sądowej.
A co się tam działo? No nic, no. Ogólnie to chciałam powiedzieć w ogóle, że pan Piotr przyjechał, zaskoczył mnie dzisiaj rano o 6 telefonem, że przyjedzie mnie wspierać do sądu. W ogóle nie liczyłam na to. Ogólnie, no w sumie ja byłam bardzo pozytywnie nastawiona na ten dzień dzisiaj. Dobry miałam sen nawet. Dobry dzień się zaczął. Nie byłam w ogóle...
Nie budziłem 6:15, nie?
Nie, ja byłam z psem już na dworzu. Dzień był dobry, także pozytywną energię miałam i poza tym ja się ogólnie nie przejmowałam, bo nie miałam czym się przejmować. Mój wniosek cały był na całej prawdzie. Prawda i tylko prawda. Naprawdę nie było tam krzty kłamstwa żadnego, więc jak się mówi prawdę idąc do sądu, to wiadomo, że trzeba odpowiadać prawdę i to się nie będzie mijało z żadnym celem.
No bo prawda się obroni, prawda?
Także właśnie o to chodzi. I były w sumie krótkie pytania.
Ile trwało? 10 minut?
Nawet chyba nie. Nawet chyba nie.
Nawet chyba nie.
Tylko sędzina się zapytała, czy mam jakieś inne coś do powiedzenia, czy chciałabym coś zmienić, czy coś. Nie. Zgodziłam się na wszystko w sumie. Cieszę się, czekam na 28, także proszę trzymać kciuki. Tak, no. I proszę, oddaję.
I generalnie cała historia zakończy się 28, czyli za dni kilka. No, za dni 10 już tutaj pani Wioletta mnie prostuje bardzo.
Ja na telefonie stoję,
<laughs> Dobra. Jeszcze taka prośba <clears throat> do pani, żeby pani powiedziała tym moim widzom, moim obserwującym, którzy będą oglądać ten krótki, acz treściwy reportaż odnośnie mojej współpracy ze mną, czy pani nie poleca, czy pani poleca, czy...
O, to już mogę zabrać.
To już daję, daję, daję.
To już zabieram. <laughs> To znaczy powiem tak, ja zanim się skonsultowałam z panem Piotrem, zakonsultowałam się z kilkoma innymi, w ogóle bardzo, no, bardzo celebrytami takimi, nie? Nie będę mówić nazwiskami, bo nie wolno. Nie dość, że w ogóle <laughs> jeden to mi w ogóle powiedział, że konsultacja 200 zł, dziękuję, w ogóle nawet nie wiedział, o co chodzi, ale konsultacja 200 zł, także nie. Nie, ja naprawdę polecam, bo po pierwsze ja nie muszę niczego robić, nie muszę się niczym zajmować, w ogóle niczego nawet pilnować nie muszę, bo ja tego nie pilnuję i nie potrzebuję tego pilnować. Wiem, że tylko...
Znaczy robiłaś, SMS-ami podpisywał.
Tak, tak. No i co jeszcze? I ja tylko robiłam, bo miałam taki przykaz od syndyka, że raz w miesiącu muszę się rozliczać z... Właśnie zapomniałam się, jak teraz to będzie. Raz w miesiącu musiałam wysyłać papiery, więc to było jedyne moje zadanie, że muszę zrobić takie, czy jestem na bieżąco z opłatami i co to tam jeszcze było, bo zapomniałam.
Już nic nie trzeba.
Aha, i potwierdzenie, czy pracuję.
Potwierdzenie czynszu.
I to wszystko, ja to wysyłam do pana Piotra i już mnie w ogóle nic więcej nie interesowało. Także KRZ, sorry, to nie jest moja bajka i nigdy nią nie będzie.
No jak to tam z tą współpracą ze mną?
Także powiem, że no bardzo dobra współpraca, bardzo polecam. Ja jestem zadowolona, tak jak powiedziałam, wszystko mam na czas. No ja się niczym nie muszę przejmować, po prostu full service, nie? All inclusive takie, no, wakacje. Tak, no to chciałam coś powiedzieć, ale zapomniałam, co chciałam jeszcze powiedzieć.
No spokojnie, mamy czas.
Jak mi się przypomni, to powiem. Już powiedziałam o tym, że nie muszę nic robić. Aha, pamiętajcie, żeby spisać zadanie wierzycieli, nie? Bo ja teraz ich nie mam.
Ale zaraz będziesz miała.
Ale zaraz będę miała, no bo pan Piotr będzie to robił, bo ja tego też nie będę robić. Bo ja oczywiście zapomniałam to zrobić. A moja rubryka już jest pusta. Także pozdrawiam wszystkich i polecam pana Piotra, szczerze. A choleryków do domu.
<laughs> Ale generalnie jeszcze niech pani powie, cierpliwość to mam, nie?
Ja też nie mam cierpliwości, także spoko.
Ale ja mam, do pani miałem, nie?
No tak, no musiał pan.
<laughs> Nie, słuchajcie, bardzo mile wspominam, chociaż tam pamiętam jedną taką sytuację, kiedy no trochę tam żeśmy się podenerwowali na siebie, no ale takie życie.
No ale trudno, no takie rzeczy.
Trzeba było klienta przywołać do porządku.
I osobę obok mnie też trzeba było. Że każdy musi wykonywać swoje obowiązki, jak to ma w umowie.
No, tak jest. No, ale słuchajcie, jak widzicie, nastrój szampański,
Będzie w poniedziałek o 9:02. 9:02 w poniedziałek, 28. Zapraszam.
ale też widać po dzisiejszym posiedzeniu nastrój szampański u pani Wioletty.
No to tak w sumie byłam. Czy ja byłam zdenerwowana? Nerwowa? Trzęsłam się, odpowiadałam prawdę mówiąc, prawdę mówiłam, niczym się nie przejmowałam.
I o dziwo, ale pani sędzia całkiem miła i uśmiechnięta, prawda?
Tak, i dobrze to przyjęła, nie? No.
Kochani,
W sumie każdemu taką sędzinę życzę. Mamy tutaj gapiów, zaraz się pójdziemy zapytać gapiów, czy też są jakieś informacje na ten temat.
no wiecie, jak stoi kamera, to zawsze jest ciekawe, nie? Słuchajcie, kochani, to ja się wam kłaniam. Idę, będę się za chwilę z panią Wiolettą żegnał. Bardzo pani Wioletko dziękuję za współpracę, ale to jeszcze nie koniec współpracy, bo teraz to już będziemy się spotykać raz do roku, gdzie będę musiał dla pani zrobić sprawozdanie.
Ale ja chciałam podziękować za współpracę. Ale to nie aż tak dużo do roku, bo ja tylko miałam na 24 miesiące i liczę na to, że się skróci czas, bo to jest tak, od ogłoszenia upadłości do planu spłaty to jest czas odliczany od planu spłaty, także nie bójcie się tych 84 miesięcy czy 24 miesięcy, naprawdę. Bójmy się tego, że bierzemy kredyty i ich nie chcemy spłacać. I jeszcze się śmiejemy później, a później zdziwieni jesteśmy, że kurczę, serio, to trzeba płacić?
No, jest to taka trochę kara, ale i nauczka, nie? A niech pani powie, a niech pani jeszcze powie naszym widzom jedną rzecz, bo bardzo często się zdarza, jak już mam upadłego w planie spłat wierzycieli, to upadły albo tuż przed ogłoszeniem planu spłat wierzycieli, upadły mówi tak: Panie Piotrze, a kiedy będę mógł wziąć kredyt? Jestem ciekaw, co pani o tym myśli.
Że jest głupi w ogóle. Tutaj próbuję sobie, nie wiem, od nowa życie zrobić, niezależnie od wieku, to jak myśli już o następnym kredycie, to przepraszam, zamknij furtkę i w ogóle nie idź tą drogą, tak? Albo idziesz w jedną drogę prostą, czyli po plan spłaty i spłacasz to, co zrobiłeś źle, a jeżeli już myślisz o następnym, to no nie polecam ogólnie. I w ogóle nie bierz się za to, bo to może szkoda twojego czasu i pieniędzy.
No bo za chwilę wejdzie w ten sam tryb, prawda?
No dokładnie, za chwilę to już nie będzie żadnego, już wtedy nie będzie pomocy, bo to w sumie nie wiem, czy drugi raz w ogóle sąd się przychyli kiedykolwiek do naszej prośby, jakby się coś stało. Nie.
A proszę mi powiedzieć jeszcze, bo u pani była też inna cena, ale czy gdyby teraz pani zaczynała swoją upadłość, bo pani płaciła, pamiętam, 3690 zł, prawda?
Chyba nie wiem, coś takiego.
Tak. Czy teraz, jakby pani przyszła do mnie teraz w chwili obecnej i <clears throat> usłyszałaby pani, że to już 8 kosztuje, zapłaciłaby pani tyle, czy nie?
Ja płaciłam w ratach, tak czy siak, więc i tak bym zapłaciła w ratach, ale ja, tak jak mówię, ja przepytałam pana Piotra A do Z, ja wiedziałam wszystko, nawet prawie tyle samo, co on o tej upadłości. Proszę się zapytać, potwierdzę.
<laughs> Słuchajcie, mamy tutaj panią, która powinna zacząć zajmować się upadłościami. Za cholerę nie rozumiem, czemu nie chce wejść do tego zaklętego trochę kręgu i nie chce rozpocząć pracy z ludźmi właśnie takimi samymi jak pani.
Ja jestem jedyna w swoim rodzaju. Ja zadawałam milion pytań, naprawdę, tak? I praktycznie to ja panu też mówiłam, co się dowiedziałam, a pan albo potwierdza i mówił, że za dużo wiem.
Ale generalnie czy uważa pani, że jestem przygotowany merytorycznie do tego, czym się zajmuję?
No tak, tyle, tak jak mówię, na swoim doświadczeniu. Ja zadawałam pytania i dowiedziałam się wszystko. Tak jak mówię, wiedziałam wszystko, na czym stoję, dlaczego stoję i po co stoję. Tutaj mnie nic nie zaskoczyło. Nic, na żadnym etapie mnie nic nie zaskoczyło, bo pan Piotr mi udzielił wszystkie informacje.
Czyli rozumiem, że poleca pani.
Już poleciłam. Ile razy można polecać? Mamy billboard zrobić?
Tak, bardzo proszę. I powiesić na bloku. <laughs> Tu upadłam, tu powstałam, telefon <laughs> 786 441 194, słuchajcie.
Nie pamiętam, także nie powiem.
Także dobra, słuchajcie, dziękuję wam bardzo. Pani Wioletko, bardzo było miło, bo tak naprawdę to nie wiem, czy wiecie, ale myśmy się dzisiaj tak naprawdę dopiero poznali.
Pierwszy raz, tak. Pierwszy raz tak face to face, bo tak przez telefon, kamerka i tak dalej, nie? Nie widzieliśmy się wcześniej. Ale mi zrobił niespodziankę, no to co? Ja byłam nieprzygotowana, no i naprawdę się adrenalina nam się podnosi, ale to głupota, to po prostu głupota, no.
Trzeba na spokojnie, prawda?
Trzeba pływać. Nie to spokojnie, przecież szybko biegliśmy.
<laughs> Dobrze, słuchajcie, ja was serdecznie pozdrawiam. Dziękujemy za uwagę. Jeszcze raz Pani Wioletto, bardzo dziękuję. Ja wiem, że ta współpraca jeszcze będzie trwała, tak? Natomiast jak ona się zakończy, to tak no, będzie mi Pani brakowało trochę, nie ukrywam.
Miałam tabelki pisać.
No to spokojnie, to sobie jeszcze o tym porozmawiamy, jak będę jechał na wewczasy w sierpniu.
No to będziemy się widzieć.
Dobrze, słuchajcie, ja się z wami żegnam. Piotr Szałwiński, Fundacja Vademecum Upadłości, Pani Wioletta.
Tak, ja się też również żegnam. Życzę wam miłego dnia, powodzenia i trzymajcie kciuki. I wierzcie w samych siebie też, bo to też od was zależy, jakie będziecie mieć podejście do tego. Naprawdę. Spokojnie, cierpliwie, bez nerwów. A no, czasami trzeba na sąd się zdenerwować, bo o właśnie, zapomnieliśmy o tym wspomnieć, że mój syndyk w styczniu wysłał plan spłaty tylko do mnie, a nie do sądu, dlatego to tak długo trwało.
A ja jeszcze pisałem jakieś tam ponaglenie, nie?
A tak, to skargę. Sąd dzisiaj stwierdził, że skargę napisałam na niego, ale wytłumaczyłam na tej rozprawie, że to nie chodziło o skargę, tylko po prostu o przypomnienie się. Ale że dobrze zrobiliśmy w sumie, że pisaliśmy to, bo inaczej by pewnie sąd jeszcze w ogóle na to nie zajrzał, bo to w ogóle nie poszło do sądu, ten plan spłaty syndyka. I oczywiście mój syndyk, jak to syndyk leniwy, nie przyszedł.
No bo w sumie po co swoje zarobił, prawda? Dobrze, kochani.
Tu jeszcze chciałam nadmienić, że konto w banku mój syndyk też mi nie chciał założyć. Wysłał pismo do adwokatów, żeby wyrazili zgodę na moje założenie konta osobiście samej.
Dramat.
Syndyk fajny ogólnie. Nie miałam żadnych problemów z syndykiem. W ogóle syndyka nie znam.
No, ale słuchajcie, generalnie przeszło wszystko bez jakichś tam większych emocji i perturbacji. Dobra, słuchajcie, ja się kłaniam, idę do kasy, próbuję kupić jakiś pociąg powrotny do Krakowa.
A jak nie, to namiot.
A jak nie, to namiot, a jak nie, to zadzwonię potem do pani Wiolety i powiem, wystaw mi materac jakiś przed drzwi, Prześpię się do rana na wycieraczce, jakoś będzie. Trzymajcie się, kochani, pozdrawiam wam serdecznie z Gdyni Głównej Osobowej. Cześć, ciao bambini, na razie.
Dzień dobry wszystkim. Na prośbę pana Piotra dogrywam mały update odnośnie mojego planu spłaty. Jestem po rozprawie, na którym miał być ustalony plan spłaty. W tej chwili było posiedzenie niejawne, na którym nie byłam, ale ogłoszono mój plan spłaty. Jestem bardzo zadowolona, bo jest to 45 miesięcy, odliczając 9 miesięcy oczekiwania od ogłoszenia upadłości aż do projektu planu spłaty, to jest minus 9 miesięcy, więc finalnie będę płaciła 36 miesięcy po 1000 zł, gdzie właściwie większość swoich długów, większość wierzycieli, którzy się zgłosili do upadłości, będzie spłacona. Więc ja jestem bardzo zadowolona, że tak to się skończyło i dziękuję panu Piotrowi za współpracę i za to, że bardzo dużo mi pomógł i właściwie wszystko sam robił. Ja tylko tak naprawdę wysyłałam jakby wniosek do sądu i na to moja rola się kończyła. Wysyłałam miesięczne rozliczenie, które miałam jakby robić na... To było moje zadanie, że od ogłoszenia upadłości aż do planu spłaty w sumie wysyłałam jakby rozliczenia takie moje utrzymania, różne dokumenty raz w miesiącu, więc moje zadanie było tylko takie, żeby wysłać do sądu wniosek, potem raz w miesiącu rozliczenie i ja to robiłam tak naprawdę. Pan Piotr tym się właściwie zajmował, nic więcej ja nie musiałam robić, więc naprawdę polecam z całego serca pana Piotra, bo przynajmniej od początku, od podpisania umowy aż do w sumie końca sprawy. Pan Piotr cały czas był ze mną i robił wszystko i w sumie będziemy jeszcze współpracować jakby ze sobą na czas mojego planu spłaty, ponieważ ktoś musi robić jeszcze rozliczenia roczne, czego ja nie umiem. Więc bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz za pomoc. No i pozdrawiam. No i jeszcze raz polecam pana Piotra i trochę cierpliwości, bo ma dużo na głowie, więc chyba tyle, co mogłabym powiedzieć. Pozdrawiam i trzymam za wszystkich kciuki, którzy są w trakcie lub przed, lub już też po, lub tak jak ja będę zaczynała spłacać swój plan spłaty. Pozdrawiam.